Dziękujemy za nominację panu staroście Głogowskiemu, Komendzie Miejskiej Policji w Wałbrzychu oraz Komendzie Powiatowej Policji w Górze. Wojtuś, Mija, życzymy dużo zdrówka. Przystępujemy do wykonania zadania.
Baczność! Całość do wykonania zadania. Trzy stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem, dziewięć, dziesięć. Po zadaniu pocznij.
Do challenge'u nominujemy prezydenta miasta w Głogowie wraz z pracownikami, Nadleśnictwo Głogów oraz czwarty Głogowski Batalion Inżynieryjny.